Tu jest banan. A kaczuszka? No to jest kaczunia, tak. Jest? A gdzie jest małpa? Małpy jeszcze nie za bardzo znam. A gdzie jest kaczuszka? Gdzie jest kaczuszka? Nie bardzo widzisz, tak? Hmm?
Mikuś! No weź, że coś życia od siebie daj tu.
Ale jaki grzeczny.
No nie no, dziecko mi podmienili. Czekaj, zaraz teściówkę walnie po kolanie.
A tak gada matka na ciebie terrorysta.
<laughs>
Wiesz? A to właśnie widać, jaki to terrorysta.
Maczugą po kolanie, polezie i ten, i będzie później teściówka mówić, jaki to zięciul.
Idę tą kawę zrobić. Z ilu ci zrobić?
Idź, idź. Z 10.
O, dobra.
Znaczy żartuję.
Tu mam napis.
<laughs> Nie masz napisu. Aha, na górze.
Mam angel.
A ja myślałam, że na dupie.
No idziemy się patrzeć.